Rozważania filozoficzne o boskiej iskrze i osobach o niej piszących i zaczniemy od Hermann Hesse i Rumiego, choć żyli w różnych epokach i kulturach, poruszali w swoich dziełach tematykę głęboko duchową i egzystencjalną, choć nie używali może dokładnie sformułowania wewnętrzna iskra lub boska iskra, to ich pisma niosą w sobie przesłanie o istnieniu w każdym człowieku czegoś niezwykle cennego, jakiejś wewnętrznej światłości lub potencjału. Hermann Hesse poszukiwanie własnej drogi. Hesse często przedstawiał swoich bohaterów jako ludzi poszukujących sensu życia, swojej tożsamości i duchowej ścieżki. W powieściach takich jak Demien czy Siddhartha możemy dostrzec motyw podróży wewnętrznej i odkrywania ukrytych głębin własnej duszy. Jedność z naturą. W wielu dziełach Hesse pojawia się motyw harmonii z naturą, który można interpretować jako odniesienie do połączenia z czymś większym od nas, z uniwersalną energią życia. Symbolika. Hesse często posługiwał się symboliką, aby wyrazić głębokie prawdy o ludzkiej egzystencji. Na przykład w Wilku Stepowym bohater zmaga się z poczuciem odmienności i alienacji, co może być interpretowane jako poszukiwanie wewnętrznej spójności. Rumi sufizm i miłość. Rumi, jako sufi, nauczał o miłości jako sile napędowej do duchowego rozwoju. Jego wiersze są pełne metafor, które opisują tę miłość jako wewnętrzne światło, które prowadzi człowieka do Boga. Jedność bytu. Rumi podkreślał jedność wszystkich rzeczy, przekonując, że każdy człowiek jest iskrą boskiej miłości. Obroty. W swoich wierszach Rumi często używał obrazów obrotów, które symbolizują duchowe przeobrażenie i zjednoczenie z boskością. Wspólne wątki zarówno Hesse, jak i Rumi, choć w różny sposób, poruszają tematy wewnętrznej podróży. Obaj pisarze zachęcają do eksploracji własnego wnętrza, do poszukiwania odpowiedzi na fundamentalne pytania o sens życia i miejsce człowieka w świecie duchowego przebudzenia. W ich dziełach pojawia się motyw przebudzenia, odkrycia czegoś większego od siebie i połączenia z uniwersalną świadomością miłości jako siły transformującej. Zarówno Hesse, jak i Rumi podkreślają znaczenie miłości jako siły, która może przekształcić człowieka i przybliżyć go do doskonałości. Podsumowanie: choć Hesse i Rumi nie używali terminu wewnętrzna iskra, to ich pisma niosą w sobie przesłanie o istnieniu w każdym człowieku czegoś niezwykle cennego, jakiejś wewnętrznej światłości lub potencjału. To właśnie to wewnętrzne światło jest celem duchowej podróży, o której piszą obaj autorzy. Pojęcie wewnętrznej iskry, choć nie zawsze wyrażane wprost, pojawia się w wielu różnych tradycjach filozoficznych, religijnych i literackich na przestrzeni wieków. Oprócz Hermanna Hesse i Rumi, wielu innych myślicieli i pisarzy dotykało tej tematyki filozofia i religia. Platon. W swojej teorii idei Platon mówi o duszy jako o czymś wiecznym i nieśmiertelnym, pochodzącym z idealnego świata form. Ta dusza, można powiedzieć, jest tą wewnętrzną iskrą, która pragnie powrotu do swojego źródła. Arystoteles. Choć jego poglądy różnią się od Platona, Arystoteles również rozważał naturę duszy i jej związek z ciałem.
Dla niego dusza była formą organizującą materię, a jednocześnie miejscem intelektu i moralności. Religie wschodu. W wielu religiach wschodnich, takich jak hinduizm, buddyzm czy taoizm, istnieje koncepcja wewnętrznego światła, które jest źródłem wszelkiego życia i świadomości. To światło jest często porównywane do płomienia świecy, który może być zarówno delikatny, jak i niezwykle silny. Mistyczka chrześcijańska, święta Teresa z Avila, opisywała doświadczenia mistyczne, w których przeżywała głęboką jedność z Bogiem. To doświadczenie można interpretować jako spotkanie z własną wewnętrzną iskrą, czyli cząstką Boga obecną w każdym człowieku. Literatura alchemiki. W alchemicznych traktatach często pojawia się motyw poszukiwania kamienia filozoficznego, który miał przemieniać metale w złoto, a także umożliwiać osiągnięcie nieśmiertelności. Ten kamień filozoficzny można interpretować jako symbol wewnętrznej transformacji i odkrycia własnej boskiej natury. Romantyzm. Romantyczni poeci, tacy jak William Wordsworth czy John Keats, często pisali o intuicji, wyobraźni i połączeniu z naturą jako źródle inspiracji i poznania. Egzystencjalizm. Filozofowie egzystencjalistyczni, jak Soren Kierkegaard czy Jean-Paul Sartre, podkreślali indywidualność człowieka i jego wolność wyboru. W tym kontekście wewnętrzna iskra może być postrzegana jako źródło autentyczności i sensu życia. Przykłady literackich odniesień do boskiej iskry. Dante Alighieri. Boskiej komedii poeta poszukuje swojego miejsca we wszechświecie, a jego podróż przez piekło, czyściec i raj jest jednocześnie wędrówką przez ludzką duszę. William Shakespeare. W wielu swoich utworach Shakespeare porusza tematy miłości, śmierci, ambicji, które są fundamentalnymi aspektami ludzkiej egzystencji. Friedrich Nietzsche. Jego pojęcie woli mocy można interpretować jako rodzaj wewnętrznej siły napędowej, która drzemie w każdym człowieku. Przykłady współczesnych autorów poruszających temat boskiej iskry, choć trudno wymienić wszystkich autorów, którzy w swojej twórczości nawiązują do tego motywu, warto zwrócić uwagę na takich pisarzy jak Paulo Coelho. Jego powieści, takie jak Alchemik czy Zwierciadło Alchemika, są pełne symboliki i poszukiwania wewnętrznego światła. Cormac McCarthy. W swoich mrocznych i brutalnych powieściach, takich jak Droga, autor często dotyka tematu dobra i zła, a także poszukiwania sensu w świecie pełnym cierpienia. Haruki Murakami, japoński pisarz, w swoich utworach łączy elementy realizmu z magią, tworząc atmosferę tajemniczości i poszukiwania. Jan Martel. Powieść Życie Pi to alegoryczna opowieść o przetrwaniu i wierze, w której zwierzęta symbolizują różne aspekty ludzkiej natury. Kabir, indyjski poeta i mistyk, który w swoich utworach wyrażał głęboką duchowość i miłość do Boga. Marianne Williamson, amerykańska pisarka i aktywistka. Autorka bestsellerów o tematyce duchowej, jej książki często poruszają tematy miłości, przebaczenia i celu życia. Haruki Murakami, japoński pisarz, który w swoich utworach łączy elementy realizmu z magią, tworząc atmosferę tajemniczości i poszukiwania. Elizabeth Gilbert, autorka Jedz, módl się, kochaj, która w swojej książce opisuje osobistą podróż w poszukiwaniu szczęścia i sensu życia. Wróćmy do Kabira, był jednym z najbardziej wpływowych indyjskich mistyków i poetów, żyjącym prawdopodobnie w latach czternaście czterdzieści piętnaście osiemnaście. Jego poglądy i wiersze zyskały ogromną popularność i nadal inspirują ludzi na całym świecie. Kim był Kabir? Kabir był postacią niezwykle barwną i kontrowersyjną. Jego nauczania łączyły w sobie elementy hinduizmu i islamu, co w czasach silnych podziałów religijnych było niezwykle nowatorskie. Kabir głosił jedność wszystkich religii i podkreślał bezpośrednie doświadczenie Boga jako najważniejszą drogę do zbawienia. Kabir stworzył bogaty zbiór wierszy, które do dziś zachwycają swoją prostotą, głębią i uniwersalnością. Jego poezja poruszała tematy takie jak jedność Boga. Kabir podkreślał, że Bóg jest jeden dla wszystkich, niezależnie od religii. Miłość boska. W jego wierszach miłość do Boga jest siłą napędową życia i drogą do zbawienia. Krytyka religijnych rytuałów. Kabir często krytykował ślepe przestrzeganie religijnych obrzędów, podkreślając znaczenie wewnętrznej duchowości. Równość wszystkich ludzi. Kabir głosił, że wszyscy ludzie są równi wobec Boga, niezależnie od ich pochodzenia czy statusu społecznego. Wpływ Kabira. Poezja Kabira miała ogromny wpływ na rozwój religii i kultury w Indiach. Jego idee zainspirowały wielu ludzi do poszukiwania własnej duchowej ścieżki i przyczyniły się do rozwoju ruchu bhakti, który kładł nacisk na osobistą relację z Bogiem. Dziedzictwo Kabira. Dziedzictwo Kabira żyje do dziś. Jego wiersze są tłumaczone na wiele języków i nadal inspirują ludzi na całym świecie. Jego nauczania o miłości, równości i duchowej jedności są szczególnie aktualne w dzisiejszych czasach, pełnych podziałów i konfliktów.